Wow, panowie, co to jakiś pościg? Ja pomogę, spokojnie. A nie trafiłem. O, dobra. No i pomogłem panom policjantom i mogę na spokojnie. Jezu, co tu się dzieje w tym mieście w ogóle? Dobra. Dobra, to już mogę na spokojnie chyba zacząć odcinek, już mnie tutaj chyba nikt nie przejedzie. No więc co, dobra, to tak, siemanko, siemanko, jestem Emet, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale z testowania modów do GTA 5. No i co, w tym odcinku przetestujemy sobie polskiego klasyka, czyli Poloneza. I co, możemy myślę sobie zacząć, jestem aktualnie na Grove Street, jak widzicie, trochę powspominać. Trochę się ta okolica zmieniła, odkąd ostatnio raz ją widziałem, no przede wszystkim CJ se nieźle chatę odwalił. W zasadzie jak wszyscy na tym osiedlu chyba od CJ'a skopiowali. Nawet Ryder, mimo tego, że nie żyje. No ale to nieważne. Kiedy indziej może do CJ'a sobie pójdziemy. No i co? Bez przedłużania zespawnujmy sobie naszego Poloneza i wpiszmy Pola MB. No, niech się wczyta. Jest nasz Polonez. Wow. Jak widzicie, DW FSO Polonez, kompakty. Jest to oczywiście model tego samego twórcy co Tico, czyli Darewno. Więc spodziewam się równie świetnego zrobienia tego moda. I tak, normalnie mamy tutaj, jak widzicie, ambulans polski, Polonez. Na początku razu mamy na drzwiach. O, model wykonali Lazlow i Darewno. Tutaj mamy jakiś w 2016 został oficjalnie o Jezu, przepraszam, przekonwertowany. Znaczy, tu mamy jakieś tam pozdrowionka. No i co, tak się prezentuje FSO Polonez 1.6 GLI. Oczywiście znowu mamy polską tablicę. Tutaj pewnie to, co było z poprzednim razem, dokładnie tak jest. Model by, converting. I tak się prezentuje. Może sobie do niego wsiądźmy. Zobaczmy, jak w środku wygląda. Tak się prezentuje. Brzmi całkiem nieźle, nie wiem jak Polonez brzmi, znaczy wiem jak Polonez brzmi, ale nie miałem nigdy okazji jechać w prawdziwym świecie. No i tak się prezentuje. Oczywiście mamy te syreny. No tylko mam tego horn boosta, więc trochę ciężej mi się to testuje. Wow, krzaczki bez kolizji. No i tak się prezentuje. Mamy oczywiście działające światełka. Ale dobra. Cofajmy sobie tutaj oczywiście. Wow, co się stało? Czemu się kolor nagle na czerwony zmienił? Widziałem, że tu jest chyba tyle po prostu jest kombinacji, jest chyba 227 modyfikacji różnych. Ale pierwsze co chcę zrobić, to oczywiście tutaj drzwi otworzyć, jak to wygląda. Tu się wszystko ładnie otwiera, mamy silniczek. Ło, silnika w prawdziwym Polonezie, zobaczcie na to, ludzie. Czyli tutaj F8.
No wow, naprawdę konkretnie zrobiony silnik jest. Zobaczmy, co mamy tutaj napisane na przykład. O Boże, poczekajcie, w takim momencie. O, dobra, już jestem. Co mamy tutaj? Czy coś się już czyta? Polonez Cargo. Ten model zrobił... A, tutaj ma również te kredyty. Teksturę, tutaj mamy te tekstury. No i tu mamy też tabliczkę. Ciekawe, czy to są prawdziwe dane. Na przykład te 1500 kg, 2,5 tysiąca. Akumulator tutaj mamy, tu mamy też jakieś coś, co to jest? Lakier, wow, nawet jakiś lakier mamy, wow. Naprawdę konkretnie rozbudowany mod. Ale co, wejdźmy sobie do środka, znaczy zamknijmy wszystko. No i tak jak w każdym poprzednim odcinku, przetestujmy sobie, co tutaj mamy, jakie mamy modyfikacje. Tak jak zawsze, link będzie w opisie. Mamy po pierwsze blok silnika. What? Ej, możemy sobie różne bloki silnika wybierać. Silnik 60 V10, co jest? Ale chyba generalnie to nic nie zmienia, bo moc na Poloneza się nie przekłada jakoś specjalnie. No mamy jakieś oznaczenie, może inaczej. Najpierw sobie zróbmy tak, koła. Mamy właśnie też ładne felgi polonezowskie, DWFSO jak widać. No ale co, ten to jest Polonez, to nie jest Ford Mustang jak w poprzednim odcinku. I tutaj sobie zamontujmy offroadowe i nim się przejedziemy w nieco cięższym terenie oczywiście. Spoiler, co mamy na spoiler? Tu mamy różne kombinacje, wow, karetkowe. Ale what the fuck, co się stało? Co się dzieje? Aha, bo tu mamy, wow, zobaczcie, mamy zabudowanego. Mamy, patrzcie to, Polonez Caro po prostu. Jaka jest opcja? Z karetki zrobiliśmy zwykłego Poloneza. No nieźle. Caro, atu, taki trochę zniszczony chyba, czy mi się wydawało. Nie, taka tekstura była po prostu. Kombi, jakie to są opcje? Kombi, studium, co jest? Tej, kolejny mod, który... Ale lagi mam, kurde, co tak FPS spadły. No co jest, do 23 tak nagle? Chyba przez tą pogodę. A nie, to przez to, że po prostu Poloneza robię. Ten zobacz, jaki w ogóle zardzewiały, tu mu na progu wychodzi spod listy wy. Nie, no i już mi spadły znowu. Może po prostu wybierzmy sobie... Ej, patrzcie, to jest Polonez Coupe, prototyp, który nigdy nie powstał. Ale opcja, ty naprawdę. Szacun dla ciebie, autorze, jeśli kiedykolwiek byś to oglądał. Ale dobra, wybierzmy sobie jednego Poloneza. Mamy zniszczony, porzucony. Zobaczcie to, klapa zniekształcona. Tuning jakiś mamy tutaj, zobaczmy czy... O, podwójny wydech. Cabrio nawet. Ej, tu była tabliczka ze sprzedażą, sprzedam. Wow. Taki też zardzewiały cały.
Też karteczki ze sprzedażą. Wieś tuning. Wow, naprawdę konkretnie, bo ja nie mam tyle czasu, żeby to wszystko prezentować po kolei tak dokładnie. Mamy Poloneza Traka, no nie, no to jaki zniszczony. Ja pierdzielę. Uszkodzony wydech, bez tablicy, nawet tu jakieś rośliny. Zabudowany, tu już mamy znowu karetkę. Ale dobra, wybierzmy sobie Poloneza, który był gdzieś tu przy... O właśnie, tutaj, o ten Karo, dokładnie o tym mi chodziło. I tego będziemy sobie... O nie, no nie, ale przypał, nie kliknąłem Enter. To był ten? Tak. No i tego będziemy sobie testować, to będzie nasz obiekt testów. I mamy przednie zderzaki, tutaj mamy 45 opcji aż, więc wow, duża ilość naprawdę. Tu mamy również... Oj, o Boże, ale poszło. Tu mamy też również z czarnymi tablicami, uszkodzony, nawet reflektora nie mamy. Mamy, patrzcie, USA tablica, co to? <laughs> Ja pierdzielę, ale opcja, ty. Mamy co, Poloneza z oczami możemy mieć. Mamy z halogenami również, z jakimiś kurde grillami, z dokładkami, Boże. RWW. Wow, tu też mamy zniszczony czarny zderzak. A, bo to już byliśmy. A nie, tu nie byliśmy, tu dopiero idziemy dalej. Tu mamy inny samochód z oczami. O, tu mamy takie. Tu mamy też takie. O, dobra, bierzemy tego. Bierzemy tego, to będą rundki karo po prostu. Tylnego zderzaka nie możemy zmienić, patrzcie, to jest tylko przedni zderzak niestandardowy. Ja zobaczmy w takim razie progi, jakie mamy. Również dużo opcji, 16. No dużo, niedużo. Według mnie tak przeciętnie. O, wydech z boku, co to jest? Wow, ale się nawet jak się trzęsie ten wydech. Widać to minimalnie, że tak drga. Grille. I zanim wybierzesz grille, włącz okleinę. Dobra, nieważne, potem ją włączymy. Ale tu grille to widzę znaczki, lampy nam zmieniają. DW mamy nawet logo FSO. Również zniszczony taki, mamy taki, taki, bez grilla. Ja biorę bez grilla, bo to jest w offroad. Czy tam na jakieś inne kurde drifty to musi mieć dobrą wentylację po prostu. Maska, co mamy w maskę? W maskach znaczy się, mamy różne maski, oczywiście to taka zniszczona, odstająca w ogóle. O, a tak się błyszczy. Mamy przezroczystą maskę, też opcja. <laughs> Ze znaczkiem Mercedesa. Ja już znalazłem swoją maskę marzeń. Ja wybieram tą, na resztę nawet nie patrzę, nie? Po prostu jak ktoś jest ciekawy, zapraszam do opisu, tam jest mod do pobrania, do zainstalowania, więc kto jest ciekawy, co było dalej, niech sobie zainstaluje. Tu jakieś, patrzcie, spam za wycieraczkami bierzemy, to też taki kurde polonez, który stoi gdzieś na parkingu i mu wkładają pod te wycieraczki nie wiadomo ile. Czekaj, co ja teraz wybrałem? Nadkola, dach.
Czekaj, czy ja wybrałem nadkola? Tak, to były nadkola, okej. Teraz dach. Patrzymy na dach. Mamy wycieraczkę, mamy przyciemnienie szyby, mamy jakieś zniszczoną przednią szybę. Jakieś Polska, Poland, FSO, Polonez, DWFSO, Peace z GTA, Tuning, Rally. A myślę, że to się tu nada. Idealna po prostu wycieraczka. Silnik, hamulce, wszystko włożymy na maksa, bo to musi być szybki, konkretny Polonez. Zawieszenie, obniżmy mu. Ale jest zniżony, jakąś ziemię. Zobaczcie, jaka jest różnica, jaki jest prześwit, nie? Ale nie, bo to w sumie w offroad ma pójść, to zostawmy mu wysokie. Pancerz oczywiście na maksa. No i jakiś ciekawy kolorek trzeba mu zrobić. Metaliczny, zobaczmy, jaki się do Poloneza nada. Ja myślę, że najbardziej modny musi być, czyli biały w tamtych latach. Zobaczmy, śnieżna biel niech będzie. Trochę nawet przyrdzewiały, ale to nieważne. I ten znaczek Mercedesa na przodzie, ta tablica PL. Dobra, dodatkowy, a zróbmy metalowy. A w sumie to i tak nic nie zmienia. Dobra, to niech będzie taki. Chociaż nie, dach się chyba zmieni, zobaczmy. Nie, dach się nie zmienia. A nie, bo ja nie w ogóle nie kolorów nie patrzę. Nie, chyba się nie zmienia nic. No nieważne, więc zostawmy go tak. Zobaczmy, czy dirt level jest tutaj obecny na tym samochodzie. Jest to... Zobaczcie, jaka jest różnica. Jak on wygląda, jakby nie wiem, gdzie on był. Jakby stał u kogoś pod drzewem, nieruszany przez jakieś 20 lat, nie? Nie no, aż tak nie chcę, żeby był brudny. Wyczyśćmy go. Zobaczymy, jak się pobudzi w międzyczasie, jak w offroadzie. Więc niech będzie czyściutki. Zobaczmy na przykład tutaj teraz, jak wygląda. No silnik ten sam, tu w środku się też nic nie zmieniło. Ale oczywiście tak, szyby też sobie zobaczymy. Wszystkie nie, no ten Polonez musi mieć przyciemnione szyby. I dodatki, zobaczmy, mamy ekstra. Co daje nam ekstra 1? Może sobie tu wyjedźmy trochę bardziej na środek. Ale jaka moc! Czy coś nam to daje? Nie widzę, nie widzę, ale niech będzie oczywiście. Tutaj czy coś nam to daje? Mamy 1.4 GLI 16. Patrzcie, z każdą inną kombinacją mamy też inne tutaj oznaczenia. Tu mamy na przykład 1.6, na taty było 1.6. A co nam to daje? Pewnie w środku też coś nam to daje, ale potem zobaczymy na pierwszej osobie, jak skończymy tuning oczywiście. Niech będzie, też nie widzę, żeby coś dawało. Dobra, tutaj też. Patrzymy dalej. Też możliwe, że to w niektórych wersjach tylko coś daje, niekoniecznie w tej, co... O, tutaj coś się zmieniło, albo mi się wydawało. Zawieszenie jakby się trochę zmieniało, nie wiem, czy to było widać, czy nie. Turbo, no kurde, turbo musi być. Ej, patrzcie, nawet ma tablicę taką, co ma tutaj. Zobaczmy, czy jak wpiszę coś...
Ej, patrzcie, normalnie działa. O, patrzcie, mamy polską prawilną tablicę. No i co? Myślę, że już mamy elegancko Poloneza w offroad zrobionego. I możemy przetestować go na różne sposoby przed offroadem jeszcze. Ale to ma moc, zobaczcie, jak to lata. Ja cię pierdzielę, zobaczcie to. Ale to przyspiesza się to lepiej niż ten Mustang. Zobaczcie. Ale moc, polska motoryzacja najlepsza, ja wiedziałem od zawsze. Ale jaki też ma model zniszczeń, tak jak te Tico, nie? Nie no, górę Chiliad to w minutę chyba zrobimy, nie? Ej, chwila, czekaj. Aj, i mamy pierwszy minus. Nieważne, chyba od kombinacji zawsze będzie syrena. Więc tu jest naprawdę duży minus za tego moda. Ale jak on wygląda, zobaczcie, jak on po prostu... Jak on po prostu, no, taką ma moc, tak lata bokiem, wow. Nie ma takiego pokazywania mi takich gestów na odcinku. Dobra. Przetestujmy go sobie, tu mamy jakiś zakręt w lewo na przykład, czy da się radę driftem jakoś. Nie, za duża moc po prostu. Znaczy, da się generalnie driftem latać, ale zobaczcie, nie no, da się, przy mniejszej prędkości elegancko. Normalnie, zobaczcie, jak to leci. Prawie jak tak samo jak ten, oj, pieska przejechałem, nie chciałem. Normalnie tak jak ten Mustang. Ale mam wrażenie, że może być on szybszy od Mustanga. Dlatego przeteleportujmy się tutaj, gdzie zawsze. O Jezu, kurde chata. Dobra, jesteśmy. Tylko trzeba oczywiście ruch wyłączyć, żeby nam tutaj nikt nie przeszkadzał. Nie, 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 nie to. O, więc proszę, proszę już tutaj znikać. O, niech się wczyta teren, bo widzę, że się nie doczytał. No, o. Już się doczytuję. Pogodę sobie zróbmy extra sunny. No i co? Lecimy naszym polonezem. Ole bus, zobaczcie, jak leci, te wydechy z boku. No zobaczmy w środku, tak, mamy kubeczek, tutaj mamy jakieś... Te nawet gazety są wszystkie ładnie pokazane. Zobaczcie, polonezem 240 jeszcze przyspiesza, nie? Licznik zamknął skubany. Wow. 260 jedzie bez problemu, nie? Ponad 260, może nawet po 300 podejdzie, nie? Wow, wow, wow. Nie, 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 nie do wody, nie do wody, nie do wody. Nie ma takiej możliwości. Ale kurde, konkretny polonez, naprawdę. Dobra, tutaj się przenieśmy. Też zawieszenie ma niezłe.
Też fakt, że jest to, że na jednym odcinku nie jestem w stanie pokazać wszystkich modyfikacji tego konkretnego samochodu, bo po prostu ich za dużo, sami widzieliście, ile tego jest, nie? Jest po prostu tyle kombinacji, można na tyle sposobów tutaj kombinować, nie wiem. Na przykład ambulans jakiś porzucony z tymi karetkami tutaj za tym, nie? Na szybie, za wycieraczkami. No fakt, że tu nawet wycieraczek teraz nie mam, nie? Bo wycieraczka jest jedna z przodu. Więc nie wiem, jak to się trzyma, no ale nieważne, nie? Zobaczmy, jak sobie w offroadzie poradzi z taką mocą. Mówię, górę Chiliad to zdobędziemy w minutę chyba. Bo póki co radzi sobie <laughs> naprawdę nieźle. Wow, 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 ho, ho, ho. Dobra, zobaczmy tutaj przejazd oczywiście przed tą tutaj rzeczkę, czy co tutaj jest. No leci ładnie, nie? Tylko mówię, minus jest taki, że jak nas zarzuci już, to może być problem z wyjechaniem z tego zbiornika wodnego, bo jednak no jak się zacznie kręcić, to już jest kaplica. Umarł w butach. Dobra, ale tutaj mamy górkę, zobaczmy. Gdzie tam Polonez? Zobaczcie, co robi. W zasadzie to jest Polonez czy Mercedes? Tak się zastanawiam teraz. O, ale zobaczmy, bo fakt, że tutaj teraz byłem trochę rozpędzony. Zobaczmy z miejsca, jak sobie poradzi. Dobra, stoimy, 0 na godzinę i ruszamy. Nie, no zobaczcie, co robi. Polonez najlepszy póki co. Mustanga tak nie testowałem, bo jednak Mustang to był Mustang. Do ekstremalnych odczuć na ulicy, a nie do takich... Wow, szybę zbiłem. Ale zobacz, jak zderzak się fajnie wygiął, tak nawet realistycznie, nie? Tak przyłożyliśmy i zobaczcie. Ale z kolei nadkole już niezbyt realistycznie. Dobra, naprawmy go sobie. O, aż mi z wrażenia przycisk na klawiaturze wyleciał. Dobra, jedźmy więc dalej. Przetestujmy go jeszcze tutaj na tych kilku głębszych fragmentach tej rzeczki. No i dobra. Tutaj przez krzaczki jakieś, przez trzcinę jakąś. Tutaj mamy hopkę, tu mamy zawracanko na wstecznym. Tutaj się boję, bo tu jest trochę głęboko. Chociaż... Nie, dobra, bo się utopię. Bez takich. Nie chcę utopić Poloneza, ale jeszcze mamy jeden test. Ej, w ogóle chwila, poczekajcie. Tak swoją drogą. Zobaczcie, jak mu zawieszenie wystaje, jaki on jest teraz wysoki, nie? Wow. Naprawdę nieźle, nieźle to wygląda. Ale dobra, bez przedłużania, bo już widzę, mamy 20 minut odcinka prawie. Chodźmy sobie na górę Chiliad, przetestować go w ostatnim naszym teście, czyli w offroadzie ekstremalnym. Tylko proszę nie wywal się do pulpitu, gro. Wow, ale brudny.
Ale laczka też spali. No więc co, bez przedłużania od razu ciśniemy. Zobaczymy, jak sobie Polonez poradzi. Ja wiedziałem od zawsze, że Polonezy i ogólnie polska motoryzacja jest najlepsza. Dobra. Tylko fakt, że tutaj nie mogę też szarżować, bo to jest jednak tył napęd. A tył napęd jak mnie zarzuci, to też lecę na dół momentalnie. Wow! Czekaj, bo to już pierwszy fail, no załóżmy, że udało się nam tu przejechać bez problemu. A, udało się. Nawet z miejsca by tu podjechał, ale może niekoniecznie w ten sposób. No patrzcie, jeszcze się przeteleportowałem i jeszcze źle. No to jest minus tył napędu właśnie na takich testach. No, dawaj! O! O, no, mniejsza prędkość wystarczyła i już jedzie dalej. No teraz się trzeba skupić, już nie możemy żadnych faili popełnić, jesteśmy bardzo wysoko. Poloneziku, a ty chyba byś nie chciał umrzeć, nie? Czekaj, teraz tutaj. Lecimy. O! Dobra. Teraz na spokojnie. Jeśli macie również jakieś propozycje na kolejne mody, piszcie. Póki co jedna propozycja była, był to Ford Mustang. A póki co lecimy sobie Polonezem na naszą górę Chiliad. Na końcu oczywiście będzie jak rekord skoczni, zobaczymy, jak się nasz Polonez tutaj zachowa, prawda? Jestem ciekaw, czy na przykład jest tutaj taka możliwość, żeby była czerwona... Wow, ale się obrócił. Czerwona tablica. Tak jak to czasami w Polsce występowało. Tablica jak się wygięła w ogóle. Czekaj, Polonez, musimy się odwrócić, bo tyłem nie podjedziemy. Dawaj, lecisz. O woj, też jak wskazówka poza ten w ogóle. <laughs> Te wydechy z boku. Dawaj. O! Muszę go ciągle kontrolować z tym tyłem napędem, bo to jest jakaś kaplica. Tak jak Tico na przykład miało przód napęd, to leciał ładnie, bo ciągnął jednak, a tutaj go pcha, nie? Ale na przykład tak jak na ulicy byliśmy, to do driftowania to tylko tył napęd, nie? Bo widzieliście, że Mustang na przykład, albo ten też się pięknie kręcił. Okej. Ta antenka teraz, jak się na nią spojrzałem, taka urocza jest. No, no, dawaj! O, na przykład to był plus tył napędu, że popchnął mnie. Że już zacząłem praktycznie spadać, a i tak mnie popchnął. No właśnie, żebym nie spadł na tą tutaj, na to wzniesienie. Ale zobaczcie, jak idziemy, jak normalnie jak burza. Już jesteśmy prawie na samej górze, bo tu już jest złączenie tych dwóch dróg za chwilę. Tej łatwiejszej, czyli aktualnej, i tej trudniejszej po prawej stronie, czyli gdzieś tu. Oczywiście tą drugą też sobie wykonamy. Zobaczymy, jak tam nam pójdzie. No a tu już mówię, tu już jesteśmy tak w zasadzie w domu, bo tu już łatwo idzie. Ale jedziemy do samego końca.
Oczywiście. W międzyczasie możecie się zasugerować tablicą i zrobić to, co jest na niej napisane. Więc co? Myślę, że Polonez was do tego przekona. Jego piękne wyczyny bohaterskie, które pokazują, że Polska wcale nie była najgorsza w swoim okresie, coś zbiłem. Nie martw się, Poloneziku, naprawimy ciebie potem. A póki co trzeba zobaczyć, jakie będą szkody, jeśli dojedziemy na sam szczyt. W zasadzie już jesteśmy na samym szczycie, bo już widać ten punkt widokowy. Nawet krzaki mu nie straszne, przebija się przez wszystko jak chce. No i co? Już prawie jesteśmy, tu musimy oczywiście na nasze miejsce wjechać. I jesteśmy na górze Chiliad. Pierwsza trasa, mistrzowsko dla Poloneza. Myślę, że zasłużył na to, żeby go naprawić. I co? Lecimy tutaj na dół znowu. I robimy tą cięższą trasę, czyli tą oto stroną. Bo to jest oczywiście łatwiejsza, jak już to kilkukrotnie wspominałem w poprzednich odcinkach. A póki co to lecimy na sam początek. Zaczniemy sobie tak jak maluchem, że musimy pod tą ścianę wjechać. Czyli od tego to miejsca. Znowu będziemy mogli zobaczyć piękne zawieszenie. Jo, ale to jest naprawdę, kurde, konkretne. Ciekawe, czy dałoby się go się tak podnieść, jak takiego, kurde, monster trucka. O, bez problemu sobie poradził. Dawaj, dawaj. O, policjanty tam stoją. Panowie, ja wam pomogę na początku odcinka, to mi nie wstawiacie mandatu za to, że jeżdżę po górach. Dobra. No, to znowu ta farma zioła. Ta informacja mi się wyświetliła. Okej. Ale widać też, że się zakurzył troszkę. A też fajne, jak on właśnie jest tak cały zakurzony. Wygląda dosłownie, jakby był, nie wiem, z jakiegoś, kurde, nie wiem, drzewa, spod drzewa wyciągnięty, bo Jezu, za szybko mówię. Albo z jakiejś bardziej ze stodoły w sumie wyciągnięty, taki zakurzony cały, nie? No to będzie ze stodoły właśnie, bo jak spod drzewa to byłby zardzewiały właśnie, a ze stodoły to właśnie będzie zakurzony jak już. Więc na odwrót. Ja teraz na spokojnie, bo tu jest niebezpiecznie. Jestem ciekawy, jakby to wyglądało w prawdziwym życiu, takim samochodem wjeżdżać. No, dawaj! Znowu się obkręcił. No ale znowu... Kurde, trzeba to tak zrobić. O, teraz można jechać. Jakby to w prawdziwym życiu wyglądało, takim samochodem wjeżdżać pod taką samą górę, nie? Ile by to zajęło, bo w GTA ile mi to zajmuje? 2 minuty? Nie no, bo dwie to się przeceniłem. Z 5 minut około mi to zajmuje, nie? No tutaj zobaczcie, bez najmniejszego problemu, no. Polonez FSO leci jak chce po prostu. Leci po swojemu, robi swoje jak należy. 1.4 GLI chyba. Ale robi swoje jak należy, tak jest. Pokaż, kto rządzi, polska motoryzacja. Nie no, generalnie to ja lubię, moje ulubione motoryzacje są polska, japońska oraz amerykańska.
Polska ze względu na to, że jest po prostu Polska, że ja czuję, że to jest motoryzacja, która kiedyś była naprawdę coś pięknego, jak ją Polacy wspominają teraz niektórzy, zwłaszcza właśnie chociażby Poloneza, Maluszka, na przykład Syrenka, Warszawa. Potem mamy amerykańskie, również piękne klasyki, zwłaszcza te stare samochody amerykańskie, tam na przykład Dodge Charger 1970 rok, Challenger się mówi, Mustang stary też mi się podoba. <clears throat> No i wiele więcej tych samochodów. DeLorean na przykład, o DMC-12 1982, o kurde, 1.6. Jezu, jakie 1.6? 2.6 chyba. Ej, w sumie się zgubiłem. 2.6 albo 3. Kurde, nie pamiętam szczerze teraz, jakim tego DeLorean ma pojemność. Na pewno ma V6, ale jaką pojemność? 2.8 chyba. Ale to nie ważne. Po prostu DeLorean. Przepraszam Polonezie, ale ej, chwila, bo tu mamy teraz problem. Polonez nie może podjechać. Taki mocny i co? Dawaj, nie rób wstydu Polsce. No, nie zrobił elegancko. No i potem japońska. A jeszcze wracając na chwilę do amerykańskiej, no amerykańska przede wszystkim przez swój kształt, no i przez to swoje brzmienie V8, nie? A potem japońska chociażby też przez silniki, które są najlepsze chyba, bo no po prostu no, są nie do zajechania. Ile razy oglądałem jakąś, nie wiem, 40-letnią Toyotę, która była tylko jedyne co było robione tak naprawdę to wymiana oleju, filtrów i tak dalej, a ani jednej kropelki wycieku, nie? To faktycznie było udokumentowane, że nie było nic takiego poważnego robione, jakieś wymiany uszczelek czy coś, nie? Tylko oleje, filtry, a zachowane po prostu jak złoto, nie? Tylko minus japońskich to jest blacharka, która lubi korodować czy coś takiego. Okej. No a w międzyczasie, jak już opowiadam o samochodach, Polonez dojeżdża po raz drugi na szczyt góry Chiliad i próba druga również jest zaliczona jak najbardziej. Polonez Mercedes FSO, ale pięknie zaparkowałem. No a co, w międzyczasie teraz przelecimy sobie tutaj i rekord skoczni oczywiście musi być, ale zanim to trzeba go naprawić. Ole leci, patrzcie to, czy wylądujemy na tartaku, jak myślicie? No słuchajcie, leci ładnie, wygląda, jakby miał na koła wylądować. Nie dotykam klawiatury w tym momencie. Aha, <laughs> zatrzymał się na drzewie. Dobra. Wyciągnijmy go sobie właśnie na jakieś widniejsze miejsce. Może niekoniecznie na tory, tylko gdzieś tutaj. Ja myślę, że jakby w prawdziwym życiu tak uderzył, też by mu się nic poważnego nie stało. Chociaż koło się zblokowało, to nie. Ale jeździ, nic mu nie jest. Jeszcze w Polsce byłby warty z 5000.
No więc co? Myślę, że to by było na tyle w tym odcineczku. Polonez naprawdę pięknie przetestowany. Jak ktoś jest zainteresowany, zapraszam do opisu, do pobrania tego moda, do przetestowania go sobie, <clears throat> jakie są jeszcze inne opcje ciekawe. Na przykład jakiś, nie wiem, ambulans, kurde, spod drzewa wyciągnięty, albo z morza, taki cały zardzewiały. No i co? Widzimy się w kolejnym wkrótce, więc papa i cześć.